Hej, witam Was serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami gra The Darkness dwa i materiał z cyklu Steamowe Okazje. Tym razem nie zagramy sobie w pełnoprawną produkcję, ale w demo, demo gry The Darkness dwa. Także e, odpalimy sobie demo, a ja powiem kilka słów. E, jest to gra, e, w sumie pierwsza część The Darkness ukazała się na mm, Xboxa i PlayStation, natomiast dwójka w końcu na P C-tach i mam nadzieję, że będzie to gra e, tak dobra, jak, jak wskazują na to zapowiedzi i e, wideo, które można zobaczyć w sieci na temat tej produkcji.
My father once told me, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try. My name is Jackie Estacado. Mafia caught up with me. I was given all the power I wanted, and more. So much it consumed me. But even with all that power, I still couldn't save the one thing I love.
E, w ogóle za produkcję odpowiada e, znane studio e, Digital Extremes, które maczało swoje palce oczywiście w genialnej produkcji BioShock dwa między innymi.
He's coming.
Także myślę, że dzięki temu gra powinna mieć... O Boże. No właśnie.
He's awake.
Już na samym początku rzuca się w oczy brutalność i ciekawa, oryginalna kreska, którą, która tworzy naprawdę dobry klimat.
Keep him focused.
Troszeczkę podchodzi mi ten klimat pod Feara trzeciego,
He feels sticky.
ale tu jest tak bardziej chyba, bardziej widoczna jest taka kreska troszeczkę komiksowa, obrysowująca postaci.
Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me. I wish this could have been any other way, Jack.
Ogólnie historia jest o Jacku Escapado, jeżeli dobrze wymawiam.
But we all have tough choices to make, and this is yours.
To jest jakiś szef mafijnej rodziny czy czegoś takiego.
Fuck, we try to this at the restaurant, huh?
I on staje do walki z bractwem, które chce zawładnąć ciemnością.
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost. Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back.
No i to w sumie tyle. W skrócie można tyle powiedzieć na początek o tej produkcji.
What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing.
I cóż, może zajmijmy się samą grą, bo no właśnie, robi wrażenie.
I want the darkness.
Oh, this ain't you Fresca, boss, they got your usual table ready. The game's waiting for you.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game. My treat. All right, take care.
Wnętrze prawie jak z Mafii dwa.
Joe Wayne, what's what? Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
My apologies. Can you place your name
Oh, Billy, how you doing?
Nie będę wam pokazywał całego materiału, całego dema.
Ed.
Pokażę wam tylko e, jego część, bo chcę zostawić wam tą przyjemność, bo e, uwierzcie, jest to przyjemność. Duża przyjemność.
Oh, sorry about that, Gaston.
Ta gra naprawdę e, zrobiła na początku na mnie duże wrażenie. Ja teraz jestem tutaj po raz drugi, na samym początku dema.
Here you go, boss.
E, tak więc mniej więcej wiem, czego się spodziewać, ale gwarantuję wam, wygląda to, e, w ogóle fabuła jest poprowadzona perfekcyjnie.
Hi, Jack. Remember us from the fan club?
Na samym początku przynajmniej, z tego co widziałem już.
Well, do you? Sure he does.
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
Uff, właśnie.
Oh, shit!
Demet.
Jackie, get down!
Wow! No, robi wrażenie, robi wrażenie. No właśnie. Tak zaczyna się demo, a e, chyba po tym demie będę skłonny zainteresować się bliżej tą produkcją.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg. Vinny, what do we do? You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back.
Ma fajny klimat, fajna otoczka, e, intrygująca fabuła.
Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back. You gotta take this. Keep these guys off our ass.
O, ale noga. Ble. I mamy strzelankę. A z tego, co mi też wiadomo, e, ten nasz główny bohater, czyli Jackie Estacado, e, posiada jakieś dodatkowe umiejętności. Ojej, bo nas załatwi. Przeładuj to szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra. A mamy tutaj oczywiście taką scenkę z cyklu ktoś mnie ciągnie, a ja po prostu tylko mam strzelać. Ale wracając do Jacka Estacado, jest to postać, która po posiada podobno jakieś dodatkowe umiejętności. Dwie dodatkowe ręce, macki, cokolwiek, jakby to nie brzmiało. O, butelki.
Jesus Christ.
Giń. O właśnie, o to chodziło. Już na samym początku o to właśnie chodziło. Nie marnujmy amunicji. Wow, dużo akcji, dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. W stylu y, Koda, można powiedzieć.
Hold on a sec. Gotta catch my breath.
Akcja jest prowadzona.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
O, kto to znowu strzela?
Ah, Jesus Christ! Keep them off our backs!
O, ta scena mi się podoba. E, strzelanie z zupełnie innej perspektywy. Można powiedzieć należąco. Nie, nie strzelamy, kamera nie jest usytuowana cały czas prosto, tylko właśnie zmienia pozy- pozycję, zmienia położenie zgodnie z tym, jak nasze ciało się znajduje.
Boss, listen. See the kitchen from here. You make a break for it, but you gotta take four pieces so I can lift you up.
No i jest to, jest to bardzo e, ciekawe rozwiązanie.
All right.
A teraz, a teraz będzie strzelanka. Teraz będzie rzeźnia. Tylko niestety trzymając dwie bronie, chyba nie jestem w stanie wycelować.
Almost there.
O, chyba się udało uciec. Dobra. No, scena po prostu jak z... Podchodzi mi pod klimat Mafii dwa. Strasznie. Jeżeli lubiliście Mafię dwa, to... O kurde, tu się chyba gaz ulatnia, nie? Przynajmniej na to wygląda. I fantastyczne slow-mo. O fuck. <laughs> No właśnie.
You're too stupid to give the darkness The fear and respect it deserves, Jackie.
Akcja przerywana jakimiś scenkami.
It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it.
Chciałbym bardzo, żeby gra wyszła w polskiej wersji językowej, aczkolwiek z tego co mi wiadomo na razie jest dostępna tylko w wersji angielskiej.
Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
A jej premiera już niedługo, już niedługo, bo gdzieś na początku lutego.
If you read anything but comic books and menus, you know there are rules.
Dokładnej daty teraz nie pamiętam, także nie będę strzelał.
The host may only wield the darkness by choice.
Możecie sobie sprawdzić.
I'm afraid I have to help you make that choice.
Ale myślę, że gra jest zdecydowanie warta zainteresowania, szczególnie dzięki temu, jaki ma klimat.
Mister Peevish, if you'd be so kind. Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie. The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission.
Boże, jestem przybity do jakiegoś...
Face it, Jackie.
O Jezu, jak to wygląda.
You can't control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can.
Brzydal, co?
Mm. That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision.
Kolejny loading, ale loadingi nie są, nie są długie, więc nie przeszkadzają za bardzo.
Use my or die.
No nic, myślę, że w tym momencie zakończę ten materiał, bo powiedziałem już wam wszystko, co chciałem wam powiedzieć.
I am your salvation.
Eee... No i cóż, pozostaje mi polecić wam, wam tą grę, jak macie konto na Steamie, to po prostu ee, zasysajcie demo.
Stronger than his father. Keep pushing him.
Ono waży lekko ponad giga, więc niedużo, szybko wam się pobierze.
Huh, motherfucker? Come on. Come over here.
No przecież idę.
I got something for you.
E, I bawcie się, bo, bo naprawdę gra jest świetna. Początek jest po prostu kapitalny. O, robi się czerwono. Także żegnam się z wami. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Skomentujcie, czy, czy gra podchodzi pod wasz klimat. I to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Jackie? Is that you? The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.